Rykowisko w Smolarni. W Nadleśnictwie Bytnica, należącym do Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze, każdego roku odbywa się misterium, którego reżyserem jest przyroda. We wrześniu na łąkach zwanych Dobrosułowskimi rozpoczynają się gody jeleni. Lasy wokół łąk dobrosułowskich stanowią stosunkowo zwarte, duże kompleksy wchodzące w skład Puszczy Rzepińskiej. Nie ma tu zakładów przemysłowych, a i człowieka trudno tu spotkać. Żadna polska gmina nie może poszczycić się taką ilością lasów. Jest nimi porośnięta aż w siedemdziesięciu ośmiu procentach. Na terenie gminy są zlokalizowane bogate w jelenie łowieckie obwody hodowlane lasów państwowych. Sposób zagospodarowania tych okolic przez człowieka niewiele się zmienił od co najmniej dwustu lat. Tyle trwa sława tutejszych rykowisk, która sięga poza granice Polski. Cenili je sobie Hohenzollernowie, niegdysiejsi właściciele tych ziem. Budowali tu pałacyki myśliwskie, wytyczali aleje dębowe wiodące do kniei. Hohenzollernowie pozostawili po sobie również przekazy historyczne mówiące o nadzwyczajnych walorach tutejszych łowisk. Jelenie dla zaspokojenia swoich potrzeb wymagają różnorodnych i wielogatunkowych pokarmów, w tym pędów krzewów i drzew. Stosowane w ostatnich stuleciach metody gospodarki leśnej pozostawiły po sobie duże obszary drzewostanów, w których dominuje sosna. Obecnie leśnicy starają się, by lasy były wzorowane na lesie naturalnym. Sadzą gatunki, które rzeczywiście mogłyby wyrosnąć w danym miejscu. Takimi działaniami leśnicy urozmaicają krajobraz. Nie wszędzie, jak okiem sięgnąć, rosną sosny. W takich warunkach też lepiej żyje się zarówno leśnej florze, jak i faunie.
Trzymam w ręku okazałą roślinę topinamburu. Pozwoliliśmy sobie jeden egzemplarz wyrwać z plantacji, która została założona w dwa tysiące czwartym roku. Topinambur jest świetną rośliną, który, która wykształca bulwę. Stanowi to pokarm dla zwierzyny w okresie jesienno-zimowym i również wiosennym. W obecnej chwili można wykorzystywać również zielone łodygi czy liście dla, jako karmę. Uwielbiają ten typ karmy jelenie.
Widzimy bardzo dobry rezultat jak na miesiąc wrzesień. Roślina ta ma możliwości wzrostowe jeszcze przez najbliższe dwa miesiące, więc podejrzewamy, że będzie to pęk bulw, które będą stanowić doskonałą karmę dla zwierzyny.
Nowo zasadzone drzewka szybko mogą paść ofiarą leśnej zwierzyny. Dlatego nasadzenia są przez wiele lat chronione płotami ze specjalnej siatki. Leśnicy odpowiedzialni za jelenie muszą także chronić przed nimi pola rolników. W okresie wegetacji roślin grodzą siatką rozległe obszary upraw rolnych. Tylko w omawianym rejonie długość ogrodzeń przekracza czterdzieści dwa kilometry. Warto zauważyć, że dla lepszej ochrony przed dzikami tuż przy ziemi w wielu miejscach jest zawieszony przewód, tak zwany pastuch elektryczny. Jednak zwierzynie nie brakuje jedzenia. Naturalną bazę pokarmową znajduje na licznych poletkach łowieckich. Ich powierzchnia przekracza aż trzysta hektarów. Na nich wysiewa się i uprawia zboża, buraki, grykę i inne rośliny przeznaczone na całoroczne zgryzanie. Topinambur i kukurydzę grodzi się okresowo, a wszystko po to, by uzyskać jak największe zbiory. Należy również dodać, że po zebraniu plonów przez rolników ich pola są rozgradzane i udostępniane zwierzynie na okres zimowy. W ostatnich latach trudno już znaleźć w lesie tradycyjne paśniki, przy których sporo karmy ulegało zniszczeniu. Za to w miejscach chętnie odwiedzanych przez jelenie przez cały rok są stawiane brogi z sianem przesypanym solą paszową. Na całym terenie łowisk jest podawana sól z mikroelementami w tak zwanych lizawkach, czyli palach z osikowego drewna, które pod wpływem wody łatwo nasiąkają solą i obgryzane są przez zwierzynę. Wrzosy zakwitły w samą porę, aby uczestniczyć w jesiennej grze barw. Zimą będą chętnie zjadane przez zwierzynę płową. Naszym przewodnikiem będzie leśniczy do spraw łowieckich Marian Pakuła, gospodarz ośrodka hodowli zwierzyny w Smolarach, czyli popularnej Smolarni. Pan Marian zna wszystkie tajemnice rozległej kniei, a szczególnie zwyczaje godowe jeleni. Zapewnienie spokoju zwierzynie w okolicy rozległych łąk, na których odbywa się rykowisko, jest jego szczególną troską. Spokój w łowisku stanowi warunek obejrzenia niezwykłego widowiska oraz udanych łowów ze strzelbą lub kamerą.
Rykowisko, bo tak w gwarze łowieckiej zwie się ten czas godów, odbywa się z różnym natężeniem od września do października wszędzie tam, gdzie jelenie mają swoje ostoje. Przebieg całego rykowiska jest zależny od szeregu czynników, a między innymi od zagęszczenia populacji jeleni na danym terenie oraz płci i wieku. Duży wpływ na jego przebieg ma pogoda. Bardziej ożywiony ruch jeleni można zaobserwować w dni bezwietrzne i chłodne. Na szczęście dla nas w tym roku grzybów i grzybiarzy było niewiele, zatem w dziennych ostojach zwierzyny panował względny spokój. W trzcinowiskach rosnących na podmokłych częściach łąk jelenie przebywają całą dobę. Dlatego pierwsze chmary wychodzą niekiedy na otwartą przestrzeń bardzo wcześnie. Można je obserwować już od godziny piętnastej. W początkowej fazie rykowiska łanie skupione są w chmarach, którym przewodzą przeważnie stare, doświadczone licówki z cielakiem. Trzonem każdej chmary są młode łanie z ich tegorocznym potomstwem. Towarzyszą im często młode byczki, zwane chłystkami. Wkoło krąży męska młodzież, którą łatwo poznamy po skromnym porożu z niewielką ilością odnóg. Atmosfera niepokoju i napięcia rośnie w miarę upływu czasu i rytmu zachodzącego słońca.
Im bliżej zmierzchu, dramaturgia i ilość aktorów coraz bardziej się zmienia. Najsilniejsze byki, które w rykowisku odgrywają najważniejszą rolę i dominują nad pozostałymi samcami, odzywają się z lasu długo i wychodzą z niego ostatnie. Byki dojrzałe, biorące udział w rykowisku, mają już w pełni ukształtowane poroża. W klasycznym układzie na każdej tyce wieńca znajdują się odnogi zwane oczniakiem, nadoczniakiem, opierakiem, a na szczycie jest tak zwana korona z co najmniej trzema odnogami. Gdy przemierzający łowisko młody, ale już dojrzały byk chwyci w chrapy specyficzny zapach tropu przechodzących rójnych łań, podąża za chmarą i dołącza do niej. Jednak obecność młodych i dojrzałych byków przy chmarach jest charakterystyczna tylko w pierwszych dniach rykowiska. Potem wypierają je byki starsze, właściwi władcy chmar. Bywa i tak, że o świcie wycofują się one do dziennych ostoi i zażywają błotnych kąpieli w tak zwanych tarzawiskach. Wraz z nasileniem się rykowiska byk stadny towarzyszy chmarze przez cały czas, pilnując krążących wokoło młodszych rywali, a łanie pozostające z boku przepędza do chmary uderzeniami wieńca. Każdemu intruzowi ośmielającemu się zbytnio zbliżyć rzuca od czasu do czasu wyzwanie. Co jest powodem, że byki w okresie godów odzywają się w tak różnorodny sposób? Obserwacje wskazują na to, że byki nie ryczą po to, aby wezwać do siebie łanie. Ich ryki są skutkiem silnego pobudzenia nerwowego w okresie rui.
O kondycji byka, jego potędze i wartości genetycznej świadczy tusza i piękno wieńca. Są to kryteria selekcji prowadzonej przez myśliwych polujących na byki. Wszystkie dorosłe byki w okresie godowym odbywają bliższe lub dalsze wędrówki, stąd nadzwyczaj duże ich skupienie na łąkach dobrosułowskich, które mają jakby magnetyczną siłę przyciągania. Jest to zjawisko niespotykane gdzie indziej w Polsce. Byki uczestniczące tutaj w rykowisku rozpoznawane są później w odległości kilkudziesięciu kilometrów. Odgłosy towarzyszące rykowisku zawierają całą gamę dźwięków. Nad wszystkim dominuje potężny ryk byków. Jednak w tym hałasie daje się czasami uchwycić cienkie popiskiwania osamotnionych chwilowo cieląt, których matki, zaniedbując obowiązki macierzyńskie, oddalają się od przerażonego potomstwa na czas intymnego spotkania z wybranym bykiem. Do rykowiska byki przystępują w doskonałej kondycji. Mówi się, że są łojne lub kraśne.
Gdy dochodzi do walki, trwają one kilka lub kilkanaście minut, a wygięte w pałąk grzbiety świadczą o wielkim wysiłku przeciwników. Pokonany uchodzi, a triumfator wraca do chmary i głośnym rykiem głosi zwycięstwo. Barwa ich sukni bywa ciemna, od czerwono-brunatnej do czarnej. Im starszy byk, tym potężniejszą ma grzywę sięgającą od końca dolnej szczęki do piersi. Rykowisko jest dla byków niezwykle wyczerpujące. Po kilku godzinach emocji dla złapania oddechu niektóre kładą się w chłodnych zagłębieniach i pomrukują, nasłuchując rywali. Jednak sprowokowane kolejnym wyzwaniem stają natychmiast do walki. Kto polował z kamerą lub strzelbą na łąkach dobrosułowskich, przyzna, że drugiego takiego miejsca w kraju nie ma. W grzmocie miłosnych, byczych wyzwań głuchnie ludzkie serce, drżą ręce i nieznośnie zaparowują soczewki lornetki czy wizjera.
Widok unoszącej się nad łąkami wieczornej mgły, w której giną potężne sylwetki jeleni, jest imponujący. Na początku października rykowisko najczęściej przycicha. Chmary i pojedyncze byki przybyłe tu na czas godów odchodzą do swoich stałych rewirów. Powraca spokój i cisza. Wydaje się, że las opustoszał. W połowie maja przyszłego roku łanie wydadzą na świat cielęta, a we wrześniu znowu powtórzy się wspaniałe misterium przyrody.